Szczęść Boże. Sytuacja, w jakiej znalazłem się w Sejmie dziewiątej kadencji post-PRL-owskiej. Z jednej strony w doborowym towarzystwie. Złota jedenastka Konfederacji, pięciu narodowców, pięciu wolnościowców Korwina z prezesami na czele i między nimi ja, prezes Konfederacji Korony Polskiej, ad maiorem Dei Gloriam, stare jezuickie hasło AMDG wpisane w godło tej formacji tradycjonalistycznej, konserwatywnej, o ile warte jeszcze cokolwiek konserwacji w naszych czasach, w otaczającej nas rzeczywistości, o tyle jesteśmy konserwatystami. Razem tworzymy Konfederację Wolność i Niepodległość. No i cóż, tak gramy, tak grać będziemy, jak przeciwnik pozwala. Przeciwnik nie pozwolił nam wejść z większym przytupem, jakby to było, gdybyśmy od razu mogli ogłosić ukonstytuowanie się klubu Konfederacji w Sejmie. Zaczniemy skromniej od koła. Koła. To jest, szanowni państwo, bardzo istotna różnica, bo klub tworzyć może co najmniej 15 posłów, którzy się na to umówią, którzy reprezentują wspólną formację polityczną. Nam do tego jeszcze paru mandatów, paru krzeseł w Sejmie brakuje, ale mam nadzieję, że z czasem i tego się dorobimy, bo będą, jak sądzę, zachodziły i przyspieszały procesy wewnętrznej erozji innych formacji politycznych, którym dziś zdaje się, że scenę polityczną ciągle jeszcze zdolne są monopolizować i tam buldogi podgryzają się pod dywanem. Zobaczymy zatem, kto dotrwa do końca tej kadencji w klubie czy kole nieuszczuplonym i zintegrowanym. Konfederacja na pewno. Doborowe towarzystwo, jak powiedziałem, panowie prezesi, panowie wiceprezesi, moi szanowni koalicjanci. Rzecz jasna, brak nam Wielu naszych współkandydatów, ja wymienię koroniarzy Włodzimierza Skalika, Romana Fritza, ale także rekomendowanych przez Koronę tych, którzy się o włos minęli z mandatem poselskim, profesor Andrzej Zapałowski w Przemyślu, Krośnie i Krzysztof Tołwiński w Siedlcach. Bardzo niewiele brakowało. Kto wie, kto wie, co wykazałoby powtórne przeliczenie głosów w ich okręgach, zwłaszcza tam, gdzie tych głosów zabrakło. Zabrakło może parę setek, na pewno nie parę tysięcy. My zresztą wnioskujemy o to ponowne przeliczenie, co prasa w pewnym skrócie myślowym powtarza, nazywa domaganiem się przez Konfederację unieważnienia wyborów. No, jakie wnioski z tego wyciągnie Sąd Najwyższy, zobaczymy. My w każdym razie, cóż, odczuwając oczywiście wraz z państwem zmęczenie tym maratonem kampanii, ze szczególnym uwzględnieniem trudów ostatniej jesiennej kampanii, ze zbiórką podpisów w tak stachanowskim tempie, z kompletnym już brakiem dostępu do mediów na skalę, która byłaby adekwatna do powagi naszego przedsięwzięcia politycznego. Czując zatem w kościach to, co się tutaj działo w ostatnich miesiącach, kwartałach, no cóż, nie lękalibyśmy się ponownego stanięcia w szranki, dlatego że wiemy, że główną przeszkodą na naszej drodze było rozsiewanie przez media centralne tej fałszywej pogłoski, tej oszukańczej diagnozy, głos na Konfederację jako głos stracony. Teraz wiadomo już, że to nie jest głos stracony, a zatem nie mamy wątpliwości, że więcej naszych wyborców miałoby śmiałość głosować na Konfederację i także niektórzy, zobaczywszy, że nie taki diabeł straszny, a może właśnie dobra zmiana, żeby rzeczywiście nastąpiła, potrzebuje jakiegoś zdynamizowania, jakiegoś impulsu, którego nikt inny poza nami nie dostarczy. Może więcej naszych rodaków, na pewno więcej naszych rodaków oddałoby głos na Konfederację. Inni nie będą tak śmiali, nie będą tego tak pewni i nie będzie im się podobał pomysł nie tylko powtórnego głosowania, ale nawet przeliczania głosów. My wiemy, że w niektórych okręgach nastąpiły nie jakieś tam przeoczenia, jakieś drobne naruszenia, ale po prostu oszustwa wyborcze nastąpiły, bo przecież wiemy, że tu i ówdzie jakaś na przykład trzyosobowa rodzina w jednej z prowincjonalnych obwodowych komisji wyborczych oddała głos na Konfederację, po czym w komunikacie wywieszonym po zakończeniu głosowania mogli przeczytać, że w ich komisji na Konfederację padło głosów 0. Więcej takich przypadków my się odwołujemy, my się skarżymy, ale nawet jeśli to nie przyniesie jakichkolwiek wymiernych efektów w postaci zmiany werdyktu wyborczego na korzyść Konfederacji, no to poprzestaniemy na tym, żeśmy właśnie zaznaczyli nasz legalizm w tych sprawach, nie formalizm, legalizm, po prostu poszanowanie prawa, które owszem chcemy zmieniać, chcemy reformować prawdziwie, ustrojowo, a nie tylko kadrowo zmieniać Polskę, nie na lepsze, tylko na swoje. Nie, my chcemy zmian prawdziwych, głębokich, ustrojowych, ale pójdziemy w tę kadencję śmiało, wiedząc, że nie będzie nam łatwo przejawić inicjatywę ustawodawczą, bo do tego trzeba właśnie tego minimum klubowego, 15 podpisów poselskich trzeba. No ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy takie podpisy zbierali, stawiając naszych kolegów, koleżanki z innych klubów, z innych formacji wobec pewnego wyzwania. Generalnie Konfederacja ma przynieść moment prawdy w polskim życiu publicznym. Ma się wyraziście to okazać, zaprezentować, kto jest za suwerennością, a kto jest za abdykacją władzy z jej prerogatyw, kto jest za bezpieczeństwem opartym nie na wasalizacji państwa wobec obcych, kto jest za normalną rodziną, normalnym życiem, kto tu stoi na gruncie zasad cywilizacyjnych i tradycji narodowych, kto jest za życiem bez wymówek i bez niedomówień. I to właśnie sprawi Konfederacja, że będziemy mogli się tego dowiedzieć, kto jest kim. Ja wiem, że już to niby wszystko wiemy, no ale ciągle przecież wielu się łudzi, prawda? Wielu się łudzi na zewnątrz, łudzi się i nawet dąsają się i gniewają na nas konfederatów, że przecież prezes dobrze chce, ale właśnie takie akcje tutaj mu rzekomo przeszkadzają w spełnianiu tych najlepszych dla narodu, dla ojczyzny życzeń. No i łudzą się też może niektórzy wewnętrznie, w samych klubach sejmowych i po stronie rządowej, i po stronie tych, którzy aktualnie przesiadują na ławkach rezerwowych, po stronie opozycyjnej. My ani do jednych, ani do drugich nie przystaniemy, ponieważ dokładnie tak, jak to musieliśmy ze smutkiem diagnozować w kampanii wyborczej, między naszymi przeciwnikami nie ma zasadniczych różnic ustrojowych w ich myśleniu o konstrukcji państwa. Są różnice kadrowe, tak? Oni postrzegają państwo jako domenę naszych przeciwko nie naszym lub odwrotnie. My zaś chcemy zmieniać zasady. Chcemy zmieniać zasady, chcemy przywracać wolność, chcemy zabezpieczać tradycję, chcemy suwerennego państwa polskiego. Jak to będzie wyglądało w praktyce? No w praktyce właśnie już zaraz zaczyna się toczyć nasze koło. Zaczynamy obradować w kole Konfederacji naszą jedenastką. Zaczynamy pracować jeszcze zanim pracę podejmie Sejm. My na nasze pierwsze posiedzenia zbieramy się jeszcze przed inauguracją prac Sejmu dziewiątej kadencji, po to, żebyśmy zdążyli ogarnąć wszystkie sprawy formalne, bo to i formalności jest bez liku. Trzeba wypełnić papiery, każdy z osobna. Wiecie Państwo, zeznania podatkowe to poważna sprawa, ale w naszym kole trzeba, i to jeszcze ważniejsze perspektywicznie, trzeba wybrać przewodniczących, zastępców, No i zdecydować, kto przy naszych szczupłych siłach, które musimy dobrze rozłożyć, dobrze liczyć się z tym, że no po prostu czas i przestrzeń nas poważnie ograniczają. Notabene zobaczymy, jaki tam kąt w Sejmie, jaką przestrzeń nam wyznaczą. Zobaczymy to już wkrótce. To będzie też taki wyraźny znak, jak zasada równości wobec prawa jest stosowana, czy są, czego się niestety należy spodziewać, równi i równiejsi. O, zobaczymy, czy pan prezes Korwin-Mikke otworzy pierwsze posiedzenie Wysokiej Izby jako marszałek Sejmu, co z wieku i z doświadczenia z całą pewnością by się należało, no ale zobaczymy, jak tam system się będzie wykręcał. Będziemy, szanowni państwo, wprowadzać naszych przedstawicieli do komisji sejmowych i tu znowu będzie taki moment prawdy. No okaże się, czy w którejkolwiek komisji nasi przedstawiciele będą mogli współprzewodniczyć. Zobaczymy, no bo to, prawda, prawo silniejszego może zadziałać i jak nie będą chcieli, to nas nie puszczą, bo nas po prostu przegłosują. Zobaczymy, czy zostanie uszanowana ta zasada, że formacja, która nie mogąc utworzyć klubu, wchodzi jednak w zwartym szyku i tworzy koło sejmowe, czy ma swojego przedstawiciela, jeśli nie wśród wicemarszałków, przynajmniej Sejmu, to w konwencie seniorów, czy to będzie uszanowane? Zobaczymy. Będziemy tworzyć zespoły parlamentarne, rzecz jasna, próbując wychodzić ponad podziały, bo trzeba szukać konsensusu i w teorii to wiemy, że są ludzie. Są ludzie i na lewo, i jeszcze bardziej na lewo od nas, bo wszak to my jesteśmy prawicą. O, notabene ciekawe, gdzie nas posadzą, prawda? Powinniśmy siedzieć, powinniśmy zajmować te miejsca na prawej flance, no ale tam rozsiadł się PiS, który chce być w bliskim kontakcie z ławami rządowymi i PiS, który wprawdzie jest formacją zupełnie jawnie nawigującą w stronę socjalnej lewicy, jeśli idzie o koncepcje ustrojowe. No, PiS może nie uszanować tej tradycji, tej logiki, która by nakazywała usytuowanie Konfederacji właśnie na prawo od PiSu. To zobaczymy, to zobaczymy. Będziemy rzecz jasna legalistami, nie będąc, szanowni państwo, nabożnymi czcicielami tych złych ram ustrojowych, w jakie wtłoczone zostały wielkie nasze dziejowe tradycje i tych ram, które ograniczają nasze aspiracje narodowe, nasze możliwości tłumią. No ale jako legaliści będziemy prawo szanowali i będziemy właśnie tak pojmować swoją rolę jako i tych, którzy innym mają pomóc nie wylądować w rowie w tym rozdaniu parlamentarnym. No właśnie, w innych klubach są jeszcze normalni ludzie. Są tacy, no, są, wiecie Państwo, no różne tam ścieżki życiowe zaprowadziły jednych do PiSu, drugich do PO, ale chociaż nie znajdziecie tam Państwo takich kandydatów do naszej drużyny pierścienia, których można by wprost, których by się od razu widziało w Konfederacji, no to przecież są tam ludzie, którzy mając powiedzmy różne komplikacje, tak, w swojej formacji politycznej, no bo mój Boże, któż może być, któż może z sukcesem kontynuować karierę w którejkolwiek z tych formacji postokrągłostołowych, jeżeli w jakiś sposób nie jest skonformizowany przez ten układ, ten system, ale są ludzie za życiem, są ludzie za własnością, są ludzie po prostu przejawiający, czy zdolni przejawić zdrowy rozsądek, jeśli nie we wszystkich tych sprawach, które Konfederacja jasno widzi i definiuje, to przynajmniej w niektórych z nich i miejcie Państwo pewność, że nie zaniedbamy okazji do tego, żeby na przykład o życie ludzkie, o bezpieczeństwo życia ludzkiego, czy o bezpieczeństwo polskiej własności, żeby się upominać ponad podziałami, prawda? Znaczy, właśnie, godzina prawdy, moment, chwila prawdy, kto zechce podpisać, ten podpisze. Zobaczymy, kto za, kto przeciw.
Bardzo proszę o baczną uwagę, skoro Państwo oglądacie takie relacje, takie meldunki przeze mnie składane z pola walki, no to jesteście nadprzeciętnie zainteresowani polskim życiem publicznym i chciałbym na to liczyć. Chciałbym liczyć na to, że będziecie brali udział, że będziecie nie tylko widzami, kibicami, chociaż oczywiście proszę o kibicowanie Złotej Jedenastce Konfederacji, ale mam nadzieję, że będziecie Państwo dzielić się z nami swoimi spostrzeżeniami, uwagami, informacje, mam nadzieję, zaczną spływać do nas, do koła poselskiego Konfederacji, a my tymi informacjami, które do nas dotrą, będziemy mogli się dzielić z Państwem na szerszą skalę. Pierwsze posiedzenie Sejmu, inauguracja, pewnie w pierwszej połowie, może nawet w pierwszych dniach listopada. Nie sądzę, żeby władza się bardziej spieszyła. Do zobaczenia w tym okienku, z którego nie mogę zrezygnować, bo przecież media głównego nurtu, głównego ścieku utrzymują cenzorski zapis na moje nazwisko i na mój przekaz, zwłaszcza przekaz na żywo jest tym, czego większość redaktorów prowadzących będzie się wystrzegać jak ognia. A zatem ja w tym okienku będę korzystał z możliwości kontaktu z Państwem. Od czasu do czasu będzie okazja i będzie powód dobry, żeby może bezpośrednio z wiejskiej, z gmachu Sejmu nadawać jakieś komunikaty. Historia się zaczyna. Ta historia, ten nowy sezon naszego serialu pod tytułem Konfederacja. Mam nadzieję, że Państwa nie zmęczymy, nie rozczarujemy, nie zanudzimy tym naszym działaniem, chociaż proszę też pamiętać o tym, że działania parlamentarne to już nie jest film dokumentalny, to nie jest niezobowiązująca pogadanka na rozmaite tematy, może i częściowo oderwane od bieżączki politycznej. To jest bieżączka w samej swojej istocie. No i rzecz w tym, żebyśmy, szanowni Państwo, w tej bieżączce, żebyśmy się jej nie dali pochłonąć. Tak? Jedenastka Konfederacji poławiacze pereł w szambie, tak? Nie będzie przyjemnie chwilami, nie będzie łatwo, nie będzie uroczo, ale mam nadzieję, że kiedy ta kadencja będzie dobiegać końca, to będziemy sobie mogli wzajemnie kiwnąć głową, że warto było. Kłaniam się z Panem Bogiem. Do usłyszenia, do zobaczenia.